Joł, witam serdecznie w nowym 2023 roku. Już nie takim nowym, bo ma ponad 3 tygodnie, ale mniejsza o to. To ja, Konrad, znany również jako Suchoklates od czasów liceum jeszcze. Witam wszystkich moich 70 widzów i wszystkich tych, witam i ciebie, witam i wszystkich tych, którzy jakimś cudem tutaj się dostali, chociaż mnie zwykle nie oglądają. No to tak, ten film to będzie takie trochę rozliczenie z ostatnich 2 lat i może jakieś wstępne plany na to, co może się zdarzyć w tym roku. Cóż, nagrałem film o planach na 2020, tak. I cóż, delikatnie mówiąc, no nie wypalił. Dlatego trochę głupio mi było nagrywać film o planach na 2021 i 2022, bo wiedziałem, że będę miał trochę, trochę do roboty i ta aktywność niestety trochę ucierpi. Więc no niestety, tak to <laughs> wyglądało. A co do tego roku, to tak myślę sobie, że warto by było wrócić jednak do tego, co mówiłem w planach na 2020. Spróbuję może wziąć się za treningi do półmaratonu Gdańsk i może po 4 latach uda mi się poprawić ten czas i będę celował w godzinę 45. Do tego wyposażyłem się w e-book Uniwersalna sylwetka od Stalowego Szoku, który jest jednym z moich ulubionych youtuberów, jeżeli chodzi o tematykę treningu siłowego, i postaram się jakoś połączyć treningi do półmaratonu. Kurde, już jestem zasapany. No niestety. Takie to jest chodzenie po dużych wyniesieniach. Postaram się połączyć treningi do półmaratonu z próbą utrzymania jakiejś dobrej tężyzny fizycznej. Bo o ile, jeżeli chodzi o moją sylwetkę, to odsetek tłuszczu jakoś nie zwiększył się masakrycznie, dalej się trzyma około tych przeciętnych 20-25%, to trochę <laughs> masa poszła w górę, bo ważyłem około 80 kg, kiedy biegłem ostatnio, te 4 lata temu, a teraz jest 88. No. Także w dużym skrócie półmaraton i utrzymanie masy mięśniowej. Jeżeli chodzi o moją aktywność na kanale, to będzie tutaj się pojawiało właśnie więcej vlogów na ten temat, ale też postaram się utrzymać jakąś aktywność, jeżeli chodzi o kuchnię Suchoklatesa. No i tyle. I troszeczkę w ostatnich tygodniach chciałem wam nagrać filmiki na temat Loaded Fries, o tym pisałem zresztą posta, no ale niestety choróbsko pokrzyżowało mi plany. Jak zresztą przez ostatnie 3 lata. No, to chyba tyle ode mnie. Na razie.